Witamy kwadratowy...
Życie w kwadratach.
No, życie w kwadratach i to jest nasz drugi part. To jest...
Dzisiaj pójdziemy do jaskini. Do kopalni raczej.
Idź ty pierwszy.
To jest moja kopalnia w mojej chacie. Dobra, idziemy.
To słabo.
Chodź.
Dobra, idziemy. Tam nas napotkała...
Ja jak zawsze chodzę na F jeden. To już drugi odcinek pod rząd nagrywamy.
Tam nas...
On w złotej zbroi, cheater jeden.
Tam nas napotkała... Co?
Tu mamy <laughs> cobblestone'a i moje łóżko. To łóżko wezmę.
Tam nas napotkała lawa.
Tu jest, tu jest nasza lawa. Tam nie wiem, do ten tunel prowadzi, a tutaj ten tunel prowadzi do czegoś innego.
No.
Zobaczycie.
To samo powiedziałem. No chodź. I mi przed chwilą cztery creepery buchły przed odcinkiem i... Bum.
I tej łapki w górę nie zrobił gościu.
To nie wolno.
O, kurde. Hmm, dobra, idziemy, idziemy. Tu jest moje kopalnia, tu jest tunel, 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 tunel i bam. Ui, czekaj, tu jest wejście.
No parkour.
I jesteśmy w naszej kopalni domowej, w naszej oryginalnej pierwszej kopalni. A tu jest tunel. Orkidatu jeden, jeden, dwa, jeden, dwa. Tunel Darka, ale jeszcze go nie ma. I tu masz Stasia i tunel publiczny. Dobra.
Ja idę do góry.
A to wcale tak dużo czasu nie zajęło nam. To co dzisiaj jeszcze zrobimy?
Yy, mieliśmy coś zbudować, bo...
A nie, budowanie będzie w kolejnym odcinku.
Już ciężko, bo jeszcze tak.
Dzisiaj może, nie wiem, nic ciekawego nie zbudowaliśmy do tego czasu.
No.
Tej łapki w górę nie mamy. Kurde, na, gdyby to był live stream, to by... To by ludzie nam by napisali, <laughs> co robić.
No, może zaczniemy serię.
Ja ciągle chodzę...
Może zaczniemy serię na live streamie, ale jeszcze nie wiem.
Nie, na razie nie chcę. <laughs> Ty, a ty chyba jeszcze nie widziałeś, co ja mam po mojej chacie.
No, widziałem.
Oj, pochodnie postawiłem.
Co masz po twoich?
Dziurę.
Wiem.
Nie.
Buchu? T N T buchu?
Nie, sam to zniszczyłem.
O. Mm.
Nawet gościu portal tutaj niszczyłem, a tutaj był mechanizm z lampką.
Tak, spada. Spada. Będą się spawnować potworki.
O M G.
To ty rób może cięcie i widzimy się rano.
Nie, to robimy dzień, to robimy noc, pójdziemy do ciebie spać i to będę.
Rób cięcie.
A po co cięcie?
No, żebyśmy to wszystko zrobili, żeby... Dobra, robimy noc.
Robimy noc. My spróbujemy przeżyć.
Ui. Zamknąłeś drzwi?
No.
To dobrze. Bo pamiętam, jak my kiedyś w naszej chacie i się dziwiliśmy, co na, czemu nam się spawnuje w domu, a on drzwi po prostu nie zamknął i się ciągle, kurcze, wchodziły nam do chaty.
Ty, ogórek!
O kurki!
No sobie. Ja chcę kiszone.
O, owca, chodź tu ze mną. Chodź, owca, chodź, chodź, chodź. Giń.
Chyba.
Dziękuję.
Kiszone jeszcze naszego chałupy nie ma.
Ui. Dobra, może pokażemy magazyn.
No.
I twoją tajną skrytkę.
O, moją tajną skrytkę.
Nie, najpierw twoja tajna skrytka w mieszkaniu będzie.
A, tak, no, to dawaj.
Kto by pomyślał, że on może mieć w mieszkaniu taką dziurę. Nie kradnę mu, bo nie mam co kraść. Oj, drewno postawiłem.
Prawie nie ma co.
O rany, samochód znowu jedzie.
Buuu, samochody do domu. Dobra, wychodź.
Czekaj. Wychodzę, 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 wychodzę. Proszę.
No to idziemy teraz do tajnej skrytki i do magazynu.
U góry jest mój magazyn, na dole jest jego.
No.
To jest moja wieża, widzieliście ją na pewno. Tu, orkization jeden, to jak tu jest mój magazyn.
Ty cheaterze!
I tu jest, i tu jest jego.
O, cześć,
E, pożyczę diamentowy kilof, okej? Ale to użyty.
Tak. I idziemy do tajnej skrytki. Piecykowy jest.
A dobra, to mogę ci już oddać, skoro sam.
A ja zapomniałem, że ja mam jeszcze sześć diamentów, gościu. Fuck you. Ła, ła, ła.
A skąd ty masz mapę?
Zespawnowałem.
A to cheater jeden. Ja cię zabiję kiedyś.
To se kup mapę, to zrobię sklepik. Dobra, idź.
Wezmę sobie pół... Ty, ale czemu ja mam tu menu item włączone? Nie wiem.
Wypad, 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 feta, feta, feta.
To rób stołu na gościu.
No to idź, bo ja mam tutaj pięćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt cztery, wypad.
Dobra, idziemy, idziemy. I jak będzie noc, to się pożegnamy.
Ja mam.
A nie, przecież była noc.
No. Niestety.
To co, kończymy?
<laughs>
Czekaj, zobaczę, ile to już trwa.
Ile to trwa? Zobaczymy.
Dima.
Aha, tu mi... Czekaj, to zrobimy... To, to, to robimy cięcie i jak... I zaraz powiemy, ile się nagrywało. To cięcie.
No.
Okej, okazało się, że nagrywamy już sześć minut, czyli pięćdziesiąt minut przesyłania.
A to ludzie, jak chcecie zagrać na tym serwie, to jak chcecie.
Nie, nie na tym, nie na tym, nie na tym.
Dobra, to na innym. My wam to
Na innym, inny serwer założymy do tego.
tylko musicie, my tam zrobimy miasto, płaski teren i tak dalej i tak dalej. I piszcie w ogóle w komentarzach.
Jedna rzecz. Na P W piszcie do mnie. Jak chcecie, to możecie łapkę w górę.
Hmm.
I napisać do mnie.
Piszcie na,
Serwer wymaga niestety hamachi.
piszcie na tym, piszcie na YouTubie.
No na YouTubie piszcie.
Komentarze.
Nie musicie mieć oryginalnego Minecrafta.
No właśnie. Skina nie, nie musicie mieć do tego serwera.
Nie. Mi się sam kurde skin znowu nie załadował, nie wiem czemu. Gdyby zginąłem, no to by się załadował, no ale dobra. To co, zaraz będziemy... To jak coś zbudujemy, to może trzeci odcinek będziemy nagrywać.
No, ale co zbudujemy? Może piramidę?
Mm, ale to potrze- ale z czego?
Ze sandstone'a, ja mam trochę.
To będziemy musieli piasku pozbierać.
Yy, piasek i sandstone.
Mm, no to dobra.
No może ze
Oj. Dobra, to my kończymy.
Na razie komentujcie, subskrybujcie i piszcie w komentarzach, jak chcecie bić.
Nie, nie w komentarzach, nie w komentarzach, bo będzie burdel.
Będzie fajny serwer.
Albo na kanale, albo na P W.
Bo mówię, fajny będzie ten serwer, mówię, gwarantuję.
Może na tym serwerze, ale gdzie indziej.
Yy, ten, kto pierwszy napisze, pierwsze dwie osoby, które napiszą.
Nie, po, nie, nie pierwsze dwie osoby. Po prostu każdy, kto napisze, to my tam napiszemy, w której godzinie będzie im pasowało.
No nie, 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 nie.
Taki...
Yy, mamy taką niespodziankę. Pierwsza, pierwsza osoba, która do nas napisze na YouTubie.
No dawaj łóżko.
Pierwsza osoba, która do nas napisze na YouTubie, wchodzi na ten serwer.
A, dobra, dobra, dobra.
A inni na tamten. Wiesz o co, o co chodzi.
Dobra. Chociaż tamten serwer jeszcze nie mamy go. I nie wiemy, czy będzie kiedyś kolejny odcinek z serii Budowle Minecraftowe. W ogóle nie wiem, po co jeszcze jest ta seria tam. Na YouTubie, no ale dobra.
No.
Pilo się, ale Pilo mówi, żeby została, no to zostanie.
No to my się żegnamy i komentujcie,
Subskrybujcie.
oceniajcie i oglądajcie, papa, i piszcie komentarze.
Koment...
Siemanu.
No dobra. Ku... A na koniec kurczaka zabijemy. Gdzie ty jesteś? Stop! Stop! Narka!